Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować szarlotkę z budyniem. Do przygotowania ciasta będziemy potrzebowali pięćset gramów mąki pszennej, ja użyłam poznańskiej, sto dwadzieścia gramów cukru pudru, dwieście pięćdziesiąt gramów masła lub margaryny dobrze schłodzonej, trzy łyżki śmietany, trzy żółtka, dwie łyżeczki cukru waniliowego, szczyptę soli, dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Na warstwę jabłkową jeden kilogram jabłek winnych, dwie łyżeczki cynamonu, trzy łyżki cukru kryształ. Na budyń osiemset mililitrów mleka, dwa budynie śmietankowe, trzy łyżki cukru kryształ. Najpierw przygotuję ciasto. Ciasto można przygotować mikserem lub ręcznie. Ja ciasto przygotuję ręcznie. Na blat wysypuję mąkę, cukier puder, cukier waniliowy, szczyptę soli, proszek do pieczenia, dodaję masło. Wszystkie składniki ciasta łączę dłońmi, pocierając je, ale można posiekać nożem. Do tak połączonych składników dodaję żółtka i śmietanę i zagniatam. Ciasta nie wyrabiam zbyt długo, tylko do momentu połączenia się składników. Z tak wyrobionego ciasta odcinam troszeczkę więcej jak jedną czwartą ciasta. Zawijam folię i wkładam do zamrażalnika. Pozostałe ciasto również zawijam w folię spożywczą i wkładam do lodówki. Ciasto wkładam do schłodzenia na co najmniej trzydzieści minut. Obrane i oczyszczone jabłka z gniazd nasiennych kroję w kostkę. Pokrojone jabłka zasypuję cukrem i cynamonem.
Teraz ugotuję budyń. Budyń gotuję według przepisu na opakowaniu, z tą różnicą, jeżeli na dwa budynie należy użyć jeden litr mleka, ja gotuję w mniejszej ilości mleka, bo ośmiuset mililitrach. Z całości mleka odlewam niepełną szklankę mleka, w której rozpuszczę cukier i budyń, pozostałe mleko zagotowuję. Większy kawałek ciasta rozwałkowuję od razu na papierze do pieczenia, którym wyłożę foremkę. Na papierze zaznaczyłam sobie wielkość dna foremki. Papier z rozwałkowanym ciastem przekładam do foremki i dokładnie wyklejam dno foremki. Na ciasto nakładam jabłka. Na jabłka wykładam równo ciepły budyń. Pozostałe ciasto, które miałam w zamrażalniku, ścieram na tarce o grubych oczkach i posypuję górę. Ciasto wstawiam do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni na drugą od dołu półkę. Piekarnik mam ustawiony na grzanie góra-dół bez używania termoobiegu. Ciasto będę piekła około sześćdziesięciu minut.